Jestem Oskar Ozzy Mazalnik, jeżdżę na rowerze dla pasji, dla zabawy.
Uczestniczysz w takiej imprezie, która będzie 6 czerwca. Dlaczego i dlaczego akurat ta pasja? Dlaczego tak ekstremalnie?
Same do mnie to przyszło, po prostu jakoś zacząłem jeździć na rowerze i zacząłem się na tym bawić i tak zostało.
Ale jak koledzy i koleżanki?
Szczególnie to koledzy, a kolegów na rowerze mam tak nawet dużo.
Co się najbardziej w tym wszystkim liczy?
Dobra zabawa.
Dlaczego dobra zabawa?
Żeby się bawić na tym rowerze, nie spinać, ani złościć na innych.
No ale dzięki tej zabawie uczestniczysz w dużej imprezie.
Tak.
I co w związku z tym? Jeżeli chodzi o zabawę, to będzie największa zabawa.
Tak, już była tak raz w Katowicach w Spodku i myślę, że teraz może będzie lepiej.
Jak tam w Katowicach poszło?
Dobrze, tylko trochę mało skoków było, ale i tak mogło być.
A teraz będziesz co przygotowywał na tę imprezę? Coś specjalnie, czy wszystko standard?
Myślę, że wszystko tak standard, chyba że Superman Seat Grab to będzie coś nowego.
Co to jest dokładnie?
Że trzyma się kierownicę i jedną ręką za siodełko się chwyta. I spuszcza się nogi.
Okej. I to myślisz, że będzie bardzo atrakcyjne dla wszystkich?
Myślę, że tak.
Dlaczego?
Bo jest to widowiskowe i bardzo dobrze to widać.
Mówiłeś, że masz 10 lat, prawda? No trochę prawie 11.
Tak. No.
Od jak dawna bawisz się rowerami?
Myślę, że tak około 3 lat już jeżdżę na rowerze.